Pierwszego sierpnia w siedemdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego w Amfiteatrze Letnim w Gromniku odbył się koncert pieśni patriotycznych przygotowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku oraz Klub Seniora. Niezakazane pieśni zaśpiewał dla zgromadzonych osób chór działający przy Gminnym Ośrodku Kultury w Gromniku.
Nie zgrozi śmiały żaden wróg. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie mur. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogów gniew. Pałacyk Michla, Żytnia, Wola, bronią je chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają plisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, wreszcie młody duch, pracująca dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, wreszcie młody duch jak stal.
Atrakcją przyciągającą uwagę, szczególnie tej młodszej części publiczności, była strzelnica przygotowana przez miłośnika historii lokalnej działającego w grupie rekonstrukcyjno-historycznej szesnastego Pułku Piechoty Ziemi Tarnowskiej.
Siła zdradziecka zniszczyć nie zdoła ni znieść. Czy przyjdzie nam umrzeć w boju, czy w tajgach Sybiru nam dziś? Z trudu naszego i znoju Polska powstanie, by żyć. Z trudu naszego i znoju Polska powstanie, by żyć.
Sierpniowe popołudnie z pieśniami Powstania Warszawskiego zgromadziło kilka pokoleń. Dla młodszych była to lekcja patriotyzmu oraz historii, dla nieco starszych czas wspomnień.
Czy przyjdzie nam umrzeć w boju, czy w tajgach Sybiru nam dziś? Z trudu naszego i znoju Polska powstanie, by żyć. Z trudu naszego i znoju Polska powstanie, by żyć.